Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jeżeli materiał się Wam spodoba, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał, polecajcie materiał dalej, oglądaj do samego końca. Moi drodzy, a dzisiaj chciałbym omówić temat, że diabeł tkwi w szczegółach, jak to się mówi. To znaczy bardzo dużo ludzi też nie zwraca uwagi na to, co jest szczegółem w danej relacji, w czymkolwiek, co dotyczy ich życia. Może to być naprawdę bardzo mały szczegół, na który nawet ktoś, kto nie ma pewnej takiej wrażliwości, świadomości, pewnego wglądu, nie zobaczy w ogóle tego szczegółu, a który może zadecydować o tym, o losie relacji, o losie tak naprawdę ścieżki zawodowej, o decyzjach, o tym, kim będziesz. Bo to jest kwestia często i wynik jednej decyzji, to jest często kwestia i wynik jednej rozmowy, kwestia tego, że wymienisz się z kimś pewną myślą, kwestia tego, jakiego kroku dokonasz, w jakim kierunku. Często to decyduje o tym, kim będziesz, co będziesz robił. Właśnie ten szczegół. I przeczytałem też sporo książek na temat rozwoju osobistego, finansowego, abstrahując już od tych psychologicznych, bo tego też było mnóstwo, do czego też zachęcam, żeby czytać, się rozwijać holistycznie. I tam było napisane, że właśnie każdy ma 24 godziny. I ten milioner, który wstaje na przykład rano, i ten człowiek, który no nie jest milionerem, gorzej mu się powodzi w życiu finansowo. I każdy ma tyle samo czasu, ale nie każdy właśnie wykorzystuje go we właściwy sposób. I te szczegóły często, jak na przykład gdzieś tam wprowadzenie medytacji, wprowadzenie dobrej, lepszej jakości snu, w kwestii odżywiania, w kwestii tego, że ktoś ma rytuał spacerowania. Właśnie najbogatsi ludzie na świecie często medytują, uprawiają medytację. I tam była medytacja transcendentna, taka, która pozwala tak naprawdę na wyższym poziomie duchowym pewne rzeczy przeżywać. Natomiast może być po prostu normalna medytacja, najprostsza też, którą można uprawiać codziennie. Najlepiej zacząć od kilku minut, żeby później zwiększać ten czas, dlatego żeby też się nie zniechęcić. Natomiast wracając do clou odcinka, a więc do tych szczegółów, które stanowią o wszystkim i mogą przesądzić o wszystkim. Na przykład w kwestii tego, jak wygląda zatrudnienie, w kwestii tego, czy w ogóle będziesz zatrudniony w jakiejś firmie, w kwestii tego także, czy po prostu utrzymasz się w jakiejś firmie.
To wszystko, te szczegóły, które zbiorą się do kupy, które będą tworzyły efekt kuli śnieżnej, które będą się gromadziły w coś większego, właśnie często wynik, rezultat końcowy to jest wynik tych małych szczegółów, nawyków, myśli, przekonań, małych mikrozmian, które robisz, które później w wyniku tego, że w ogóle chcesz je wprowadzić, spowodują, że chcesz i będziesz podejmował większe zmiany w swoim życiu. Moi drodzy, no tak, właśnie te szczegóły bardzo o wielu rzeczach świadczą. Te małe, drobne rzeczy, na które ktoś może w ogóle nie zwracać uwagi. I w relacjach też tak samo jest, bo jest różnica po prostu. W wielu rzeczach się różnimy i zwracamy na te rzeczy uwagę odgórnie, natomiast często nie zastanawiamy się nad szczegółami, nie wnikamy w nie, co jest też często nie tyle błędem, co pewnym niedopatrzeniem, bo możemy właśnie nie dopatrzyć pewnych rzeczy. I to nie chodzi o to, kochani, żeby teraz analizować to tak super świetnie, na każdy atom rozbierać. To chodzi o to, moi drodzy, aby uzmysłowić sobie, że te szczegóły mają kolosalne znaczenie często w kształtowaniu naszych wyborów, naszych decyzji, naszego światopoglądu, naszych przekonań, myśli, ambicji, planu działania krótkoterminowego, długoterminowego. Że te szczegóły nie są bez znaczenia, a często ktoś po prostu zwyczajnie stwierdza, że jakby one nie mają takiego sensu, znaczenia głębszego. No mają. Właśnie często te szczegóły delikatne, te szczegóły małe decydują o historii, o losach. Przecież widzimy w historii, ja nie jestem historykiem, ja też jakby się tym nigdy super jakoś nie zajmowałem, więc nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Natomiast jak już z historii możemy wywnioskować naszego państwa, że naprawdę często jak były jakieś wojny czy bitwy, to często te szczegóły decydowały o tym, czy była jakaś decyzja, żeby dalej jeszcze atakować, czy się wycofać z wojskami z jakiegoś terenu. To jest właśnie, to jest to, o czym mówię. Moi drodzy, i zwracajmy bardziej uwagę na te szczegóły w interakcjach z ludźmi, w wyborach swoich życiowych, w podejmowaniu tych decyzji, w planowaniu też kroków.
Nie chodzi o to, żeby teraz bzikować, zwariować i nadmiernie analizować, bo to też jest męczące i nie dla każdego. Jeżeli natomiast sam masz pewne trudności, żeby na przykład sobie zaplanować pewną strategię działania w szczegółach, rozłożyć ją na szczegóły, to możesz się przecież powołać na osoby, które są fachowcami w danej dziedzinie. No i często, moi drodzy, właśnie jest tak, że nie zwracamy uwagi na te szczegóły, a się okazuje, że te szczegóły właśnie decydują o tym, jak dalej się wszystko rozwinie, potoczy, jak będzie wszystko wyglądać w naszym życiu. Coś, co jest niewinne, coś, co stanowi taki szczególik, może przesądzić o czymś. Moi drodzy, wszystkiego dobrego Wam życzę. Życzę Wam pięknego dnia. Ja spaceruję dalej. Nabijam sobie kroki, ale też delektuję się pięknem natury i wychodzę po prostu z ogromnego podziwu do tego, jak obserwuję naturę, że jest po prostu tak przepiękna, tak złożona i możemy po prostu uczestniczyć w tych procesach jako ludzie, którzy też tworzą te środowisko. Jeżeli materiał się Wam podobał, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał, polecajcie materiały, a będę więcej tego typu materiałów dla Was nagrywał, żeby zwracać na pewne rzeczy i aspekty uwagę. I mimo, że nawet dla wielu może być coś oczywiste, to takie oczywiste może nie być na pewnych etapach życia, pod pewną presją, pod pewnym stresem. I taki materiał jak mój na pewno Ci pomoże. Nie pozwoli Ci na to, żebyś pochopnie podjął decyzję, której będziesz jakby też żałował. I oczywiście każda sytuacja jest inna i nikt nie zagwarantuje Ci, czy coś będzie żałował, czy nie. Natomiast mając pewną wiedzę, mając pewien horyzont myślowy, jesteś w stanie naprawdę lepiej sobie poukładać życie. Lepiej sobie w tym życiu radzić, bo właśnie na tych szczegółach jest oparty ten świat. Bo szczegóły tworzą większe rzeczy, a te większe rzeczy stanowią o wszystkim w świecie też. Bo się składają z tych małych rzeczy. Bez nich nie byłoby świata. Moi drodzy, do następnego odcinka. Pozytywności.